Are you ready to rock and roll?
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Antidotum rock'n'rollowe.
Przenosimy się do północnej Wielkopolski, stamtąd pochodzi formacja Nadmiar. Po czterech latach od wydania ostatniej swojej płyty zatytułowanej Impreza, w ręce słuchaczy ten zespół oddaje kolejne wydawnictwo. Płyta nazywa się Nowy Start. Jak mówią sami muzycy, inspiracją do powstania bardziej rockowego materiału stała się retrospekcja do czasów, kiedy wszyscy słuchali rocka i hard rocka, bo takie właśnie korzenie ma obecny skład zespołu. Album został zrealizowany dzięki wsparciu gminy i miasta Krajenka oraz dzięki wsparciu Muzeum Militarnej Historii w Bornem Sulinowie. Zespół za pośrednictwem mojej osoby dziękuję serdecznie wszystkim, którzy pomogli zrealizować to wydawnictwo. Do nagrań, i tutaj uwaga, zaproszono czołowych przedstawicieli polskiej sceny rockowej, tuzy, naprawdę tuzy, bo na przykład Wojtek Cugowski, Wojtek Hoffman czy Marek Kapłon. Tak, tak, to ich usłyszycie na tej płycie. Oprócz rockowych riffów na płycie znalazły się też nastrojowe utwory oraz takie, które podnoszą tętno dzięki funkowym klimatom. Z pewnością nie tylko fani gitarowego grania znajdą tutaj coś dla siebie. No jestem ciekaw, przekonajmy się, czy to, co napisali i przekazali mi muzycy spod szyldu Nadmiar, jest prawdą. Utwór, który wybrałem, nazywa się Naked, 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 Nadmiar.
You make me crazy. You make me crazy all night.
But I'm so lazy. You are the same all the time. Where is my money? Where is my beautiful world? But it is borrowed. And so we got even today. Yeah, yeah. Oh, I'm not so strong. You give me pain and you're right. My life is not cash game. Take your bags and your crap and go on. Oh, I'm not so strong. You give me pain and you're right. My life is not cash game. Now take your bags and your crap. I desire to be free, and please give me a breath. I don't want to see as you stand there naked on the street.
Klimatyczne nuty, całkiem niezła atmosfera. Szczerze mówiąc, brzmią doskonale. Projekt mnie się podoba, napisał Sebastian na audycyjnej grupie, a Beata dodała, nadmiar zawsze wchodzi znakomicie, zwłaszcza gotówki. Właśnie jeśli chodzi o nazwę zespołu Nadmiar, ona nijak ma się do tego, co tworzą muzycy tej grupy, bowiem nie ma tutaj przesady w niczym. Wszystko jest tak pięknie wypośrodkowane i tak cudownie brzmi.
Każdy czwartek Pawulon zaprasza na rock'n'rollową jazdę bez trzymanki. Audycja Antidotum Rock'n'Rollowe. Start dwudziesta pierwsza. Radio Prorok.